Odbyła się uroczystość związana z odzyskaniem niepodległości Polski. Dzisiaj był przygotowany koncert naszego chóru oraz była zaangażowana szkoła butarówki, która pięknie przeprowadziła to wszystko. Zebrali się ludzie, była pani Angelika Borys, prezes Związku Polaków na Białorusi. Oddajemy hołd ludziom, którzy w swoich czasie polegli za naszą, za naszą teraźniejszość i za niepodległość naszej Polski. To święto jest obowiązkowe nie tylko dla starszych osób, dla Polaków, dla wszystkich, bo kiedy ludzie czczą i wiedzą swoją historię i pamięć, kto im dał tą wolność, to zawsze będzie wolność dla narodów i właśnie dla Polaków.
To cud, że w ogóle Polska ta zjawiła się na mapach Europy. Po stu dwudziestu trzech latach zaboru zjawiło się państwo, o którym marzyli tysiące, miliony Polaków. Dlatego e, dla mnie to święto wyjątkowe i ja jestem szczęśliwy i zdumiony z tego powodu, że my możemy dzisiaj świętować Święto Niepodległości Polski, święto wszystkich Polaków i zwłaszcza tych Polaków, którzy mieszkają tutaj na Kresach Wschodnich, w Grodnie. Dlatego chcę wszystkich pozdrowić z tym świętem. No i mam nadzieję, że długie, długie lata te święta będziemy wspólnie świętować na tych ziemiach, na ziemiach e, kresowych, na Kresach Wschodnich.